Cześć. Krótka historia ze służby wartowniczej w wojsku. Mieliśmy takiego kolegę o 3 miesiące starszego poborem. Nigdy nie chodził na warty, a to dlatego, że szef zabronił go pod żadnym pozorem nie stawiać na wartę. My na samym początku nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Później tam któryś ze żołnierzy z nim porozmawiał i on powiedział, że stał na warcie pierwszy raz, nudził się, przeładował broń, odbezpieczył i celował w drugiego żołnierza na drugim posterunku, który sobie siedział przy drzwiach, nie? Tak bawił się z bronią, że w końcu broń wypaliła. Pocisk uderzył nad głową tego żołnierza, co siedział przy drzwiach, przebił te drzwi i wleciał do magazynu. Ten żołnierz po prostu uciekł w nogi, ten, co strzelał, też w nogi. Na wartowni usłyszeli strzały, zaraz przyleciał dowódca z wartownikami, oczywiście z bronią i z ostrą amunicją. Zwinęli tego gościa. No i kurczę, i on mówi, że opowiadał, mówi, że ja nie wiem, mówi, jak to się stało, że ja w niego nie trafiłem, bo celowałem prosto w głowę. Pocisk uderzył nad głową. No i słuchajcie, gość nigdy już więcej nie poszedł na wartę, a jak dostawał broń, jak pierwszy raz na warcie dostał broń z ostrą amunicją, to dostał małpiego rozumu. Po prostu małpiego rozumu, zaczął się bawić bronią. A zabawy z bronią kończą się źle, bo tak jak tam zawsze dowódca mówił, raz do roku broń wypali sama. Także takich rzeczy się nie robi i z bronią się nie bawi. No i klient nigdy tam na wartę, na służbę wartowniczą nie chodził. Oczywiście robił służby, ale jakieś tam drużynki na kuchni, inne rzeczy, ale już broni z ostrą amunicją do ręki nie dostał. Taka to była historia. Trzymajcie się, cześć!